Biuro Regionalne Urzędu Marszałkowskiego od niedawna zajmuje wyremontowany budynek przy ulicy Kajki. Urzędnicy przenieśli się tu z ulicy Piłsudskiego dziesięć, z tak zwanego pałacyku. Obiekt na razie jest zamknięty, ale właściciel, samorząd miejski, wiąże z nim szerokie plany. Mógłby tu funkcjonować jeden z wydziałów.
Pomysł przeniesienia Urzędu Stanu Cywilnego do budynku przy Piłsudskiego dziesięć powraca co jakiś czas. Gdy nie wiadomo, dlaczego nie jest realizowany, to wiadomo, że chodzi o pieniądze i to jest podstawowy problem.
Urząd Stanu Cywilnego w nowym miejscu mógłby funkcjonować dopiero po gruntownym remoncie. Budynek z zewnątrz prezentuje się dobrze, ale trzeba dużych nakładów, aby wnętrza były przystosowane do potrzeb U S C. Zwłaszcza parter musiałby zostać porządnie przebudowany.
Chodzi szczególnie o to, żeby ułatwić dostęp dla osób niepełnosprawnych. Na dzisiaj mieścimy się na pierwszym piętrze, co jest pewnym utrudnieniem. Mimo wszystko utrudnieniem dla wielu osób, które mają kłopot, szczególnie z poruszaniem się.
W U S C klientów nie brakuje. Co roku załatwia się tu od ośmiu do dziesięciu tysięcy spraw. Ten urząd jednak kojarzy się najbardziej ze ślubami. Plany zagospodarowania terenu powinny więc najbardziej zainteresować młodych ludzi, bo myśli się nie tylko o zrobieniu tu sali ślubów. W ogrodzie mogłaby powstać kaplica ekumeniczna, zaś zieleń mogłaby stanowić naturalną scenerię do zawierania małżeństw.
Myślę, że gdyby udało nam się pozyskać środki finansowe, można byłoby to ciekawie zrobić i miejsce zawierania związków małżeńskich w Ełku cieszyłoby się też przychylnością osób, które z Polski mogłyby przyjechać tutaj i zawrzeć związek małżeński w ciekawych warunkach, w ładnym terenie.
Nie wiadomo, w jakim czasie te wizje przełożą się na rzeczywistość. Póki co śluby są zawierane w ełckim ratuszu na pierwszym piętrze. Tylko w ubiegłym roku zawarto tu sześćset małżeństw, w tym roku ślubowało już czterysta osiemnaście par. Jeśli udałoby się wyremontować budynek przy Piłsudskiego dziesięć, to pół tej ulicy zajmowałyby już urzędy. Od roku były budynek szkoły muzycznej jest siedzibą Straży Miejskiej. Jeszcze wcześniej byłe przedszkole zaadaptowano na kolejny wydział Urzędu Miasta. Za kilka lat na tej ulicy będzie znajdowała się też siedziba prokuratury rejonowej.
Decyzją starosty ełckiego został przekazany budynek po byłej szkole numer osiem, mieszczącej się przy ulicy Piłsudskiego w Ełku, w trwały zarząd prokuratorowi okręgowemu w Olsztynie na, z przeznaczeniem na siedzibę prokuratury rejonowej w Ełku.
Teraz prokuratura zajmuje piętro w budynku sądu przy ulicy Konopnickiej. Jest tu mało miejsca.
Mamy tutaj brak pokoju dla osób tymczasowo aresztowanych, pokoju dla przesłuchań osób tymczasowo aresztowanych lub zatrzymanych, nie ma archiwum, nie ma składnicy dowodów rzeczowych i innych pomieszczeń, które są niezbędne w budynku prokuratury. Mam nadzieję, że w tamtym budynku te wszystkie pomieszczenia będą mogły zaistnieć.
Z uwagi na kryzys finansów publicznych przenosiny mogą odbyć się najwcześniej za dwa lata. Na kondygnacji zajmowanej teraz przez prokuraturę najprawdopodobniej będzie działał sąd pracy.